Pozdrowienia, odkrywcy wiedzy, dzisiaj zagłębimy się w transformacyjny wpływ pozytywnych słów i działań na nasze codzienne życie, a pytanie, które wszyscy sobie zadają, to jaka pozycja w łóżku jest najbardziej lubiana przez kobiety przed kontynuowaniem. Zapraszam do obejrzenia tego linku, który zachęca nas do kultywowania odwagi, optymizmu i pewności siebie. Na końcu wideo podzielę się cennymi poradami, jak pielęgnować zdrowe relacje i wypełniać swoje życie miłością i sensem. Zaczynajmy, bądźcie silni w trudach życia i nie zniechęcajcie się, jeśli cierpienie odwiedzi was osobiście lub waszych bliskich. Cierpienie, oprócz oczyszczania nas, doskonali naszą wewnętrzną siłę. Nikt nie może przejść przez rok bez zdawania egzaminu. Nikt nie może postępować bez przechodzenia próby natury, która sprawdza, czy naprawdę umiemy być silni, znosić ból, być szczęśliwymi, próbować robić jak najwięcej dobra, póki jesteśmy na tej ziemi. Rozsiewajcie wokół siebie jałmużne pocieszenia, słowa czułości, uśmiechy szczęścia, odpowiadajcie z radością i optymizmem wszystkim, którzy do was mówią, nigdy się nie irytując, odciskajcie w każdym dniu waszego życia wszelkie dobro, które istnieje w głębi waszych serc, utrzymujcie przyjaźń swoich przyjaciół, potrafcie z wdzięcznością odwzajemniać otrzymane korzyści, nie bądźcie niewdzięczni, jeśli otrzymaliście od kogoś dobro, nie zapominajcie o tym, nie wyrzucajcie ich z kręgu waszej przyjaźni, nie krzywcie swoich przyjaciół, nie krzywcie tych, którzy często poświęcali się, aby dać wam chwilę radości, nie odmawiajcie swojego uczucia tym, którzy starali się dać wam szczęście, nie mówcie, że nie możecie pracować dla dobra innych. Ilu niemówiących oddałoby fortunę, aby móc mówić jak wy, ilu sparaliżowanych wzdycha za krokami, które możecie stawiać. Ilu milionerów oddałoby swoje bogactwo, aby mieć choćby dziesiątą część wiary, którą macie wy. Nie mówcie, że nie możecie pracować, rozdawajcie dobra, które Bóg wam dał, w gestach życzliwości i słowach czułości, nie pozwólcie, by oszczerstwa zakłóciły wasze życie, nie równajcie się z oszczercą, aby nie być do niego podobnym. Nie odpowiadajcie ani nie irytujcie się, kontynuujcie swoją drogę, jeśli macie czyste sumienie i nie zmieniajcie swojego sposobu życia tylko po to, aby podporządkować się oszczercy. Może właśnie tego chce, żebyście zeszli z właściwej ścieżki, nie słuchajcie go, idźcie naprzód niewzruszeni, ale dla jego pomocy dajcie mu powietrze do oddychania, odkąd się urodził, wodę do ugaszenia pragnienia, jedzenie, aby go utrzymać, schronienie, aby go chronić. A co dajecie w zamian? Wnosicie wkład w dobrobyt ziemi, która przyjmuje was z otwartymi ramionami, pozwalając wam się rozwijać i uczyć. Nie zapominajcie, że ziemia czeka na waszą pomoc. Miejcie wiarę w siebie.
Ponieważ Bóg żyje w was. Dlatego mieć wiarę w siebie to mieć wiarę w Boga. Ufajcie swoim zdolnościom i idźcie bez obawy przed przeszkodami, które możecie pokonać, pokonacie je, odpowiedzcie na zaufanie, jakie Bóg pokłada w was, kiedy daje wam zdolności, które macie do rozwinięcia i zastosowania w praktyce. Za każdym razem, gdy patrzycie na dziecko, podnoście swoje myśli w podziękowaniu Bogu, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Dziecko jest nadzieją dzisiejszą i realizacją jutra, jest pewnością, że ziemia ciągle się odnawia, każdego dnia przyjmując nowych mieszkańców, którzy wnoszą wkład swoją pracą i umiejętnościami dla postępu świata. Cierpicie, pokonujcie swój ból z heroizmem, ponieważ tylko zwycięzcy otrzymają nagrodę, która na nich czeka. Nie spieszcie się, ale nie zniechęcajcie się, pokonujcie swój ból z heroizmem, szukajcie radości i żyjcie z optymistycznym uczuciem kogoś, kto wie, jak walczyć bez omdlenia, a zobaczycie, że wasze życie przekształci się w hymn dziękczynienia Ojcu wszelkiej dobroci. Kiedy ogarnia was zwątpienie, utwierdźcie swoje serce w pragnieniu wytrwania do końca. Jeśli złośliwość i oszczerstwa was ranią, nie pozwólcie, aby wasz umysł był bezużyteczny. Spędzajcie czas na konstruktywnej pracy, pomagając wszystkim, którzy potrzebują waszego wsparcia. Nie pozwólcie, by zniechęcił was ból. Wręcz przeciwnie, podnoście swoje ufne myśli, prosząc o pomoc z góry. Starajcie się dawać, ile tylko możecie, dobre słowo, uśmiech, gest zachęty, szczodrą myśl, a poczujecie w swoim sercu wielką prawdę. Lepiej jest dawać niż otrzymywać. Jeszcze tego nie zauważyliście. Spróbujcie więc pomóc komuś bezinteresownie i zobaczcie, jak przyjdą do waszych drzwi z rękami pełnymi radości największego szczęścia, jakie możecie poznać w swoim życiu, szczęścia z dawania. Śmierć nie istnieje. To, co się dzieje, to tylko transformacja w naszym sposobie bycia. Nie oczekujcie, że po tym nastąpi inne życie. Nie, życie jest to samo. Życie wieczne jest już przeżywane przez nas wszystkich. Po śmierci nadal jesteśmy tym, kim już jesteśmy, dlatego starajcie się być teraz, przed śmiercią, tym, kim chcecie być po śmierci, ponieważ śmierć nie istnieje. Kroczyć radośnie przez życie, sadzić dobre ziarna pokoju i optymizmu, dobrze żyć ze swoim sumieniem, pomagać innym, ile tylko możecie, aby wasze życie stało się nieustającą radością z korzyścią dla wszystkich.
Nie pytajcie, czy będą wam wdzięczni lub odpłacą wam, róbcie dobro, nie myśląc o nagrodzie, bo tylko wtedy okażecie miłość do wszystkich. Nadszedł czas, aby ujawnić pozycję tego, kto rozmawia z wami w łóżku, ale najpierw nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, podzielić się tymi wskazówkami i poradami z przyjaciółmi. Pozycja sześćdziesiąt dziewięć na stojąco. Znacie tę pozycję. To pozycja dla tych, którzy lubią przyjemność równocześnie przez usta. Ale kobiety wydają się mieć fantazję, w której innowacyjnie stosują tę pozycję. W pozycji stojącej sześćdziesiąta dziewiąta kobieta pozostaje głową w dół, z nogami splecionymi na ramionach partnera. W tej pozycji mężczyzna sprawi, że osiągnie bardzo intensywny orgazm i wielką przyjemność, powodując przewracanie oczami. Dotarliśmy do końca tego wideo. Jeśli ta wiadomość do Was przemówiła, podzielcie się tym wideo z kimś, kto potrzebuje odrobinę zachęty i szczęścia. Razem możemy zrobić pozytywną różnicę. Do zobaczenia w następnym wideo. Seksualność to ważna część naszego życia, a zrozumienie potrzeb i pragnień obu partnerów jest kluczem do satysfakcji w sypialni. Jednym z aspektów, który może wpływać na jakość życia seksualnego, jest wybór pozycji seksualnych, które przynoszą największą przyjemność, zwłaszcza podczas seksu waginalnego. W tym artykule przyjrzymy się różnym pozycjom, które są często preferowane przez kobiety, gdy chodzi o przyjemność waginalną, oraz omówimy, dlaczego te pozycje mogą być szczególnie satysfakcjonujące. Pozycja misjonarska jest jedną z najbardziej klasycznych i najczęściej praktykowanych pozycji seksualnych na całym świecie. Chociaż niektórzy mogą ją uważać za zbyt prostą lub przewidywalną, ma ona wiele zalet, które sprawiają, że wiele kobiet czuje się komfortowo i przyjemnie. W tej pozycji kobieta leży na plecach, a mężczyzna znajduje się na górze. Może to pozwolić na głęboką penetrację, co jest satysfakcjonujące dla wielu kobiet, zwłaszcza gdy pochwa jest odpowiednio nawilżona. Dodatkowo, pozycja ta umożliwia kontakt wzrokowy, co może pogłębić intymność między partnerami i umożliwia mężczyźnie kontrolowanie tempa i głębokości penetracji. Dla wielu kobiet pozycja misjonarska jest wygodna, ponieważ mogą zrelaksować się i skupić na odczuwaniu przyjemności. Dodatkowo, możliwość stymulacji łechtaczki przez pocieranie się o partnera lub ręczne pieszczoty sprawia, że ta pozycja jest wszechstronna i może być dostosowana do różnych preferencji. Pozycja najeźdźca, znana również jako pozycja kobieta na górze, to pozycja, w której kobieta jest na szczycie i ma pełną kontrolę nad tempem, głębokością i kątem penetracji.
Ta pozycja jest często preferowana przez kobiety, ponieważ daje im pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, co może być nie tylko fizycznie satysfakcjonujące, ale również psychologicznie empowering. Kobiety mogą dostosować kąt i głębokość penetracji, co może pomóc w znalezieniu punktów, które są najbardziej przyjemne. Ponadto mają pełną kontrolę nad tempem, co pozwala im dostosować tempo do własnych potrzeb i pragnień. Możliwość kontrolowania sytuacji jest często wymieniana jako jedna z największych zalet tej pozycji, ponieważ pozwala kobietom na lepsze zrozumienie własnego ciała i tego, co sprawia im największą przyjemność. Pozycja łyżeczek jest pozycją, w której oboje partnerzy leżą na boku, kobieta z przodu, a mężczyzna z tyłu. Jest to pozycja, która jest często wybierana ze względu na komfort i intymność, jaką oferuje. Penetracja w tej pozycji może być płytka lub głęboka, w zależności od preferencji, a oboje partnerzy mają wolne ręce, co umożliwia dodatkową stymulację i eksplorację ciała partnera. Ta pozycja jest często uważana za bardzo intymną, ponieważ pozwala partnerom na bliski kontakt fizyczny i emocjonalny. Jest również wygodna, co czyni ją idealną dla długich, powolnych sesji miłosnych. Możliwość szeptania sobie do ucha i bliskość ciał sprawiają, że jest to doskonała pozycja do budowania więzi emocjonalnej i seksualnej. Pozycja od tyłu, znana również jako pozycja pieska, to pozycja, w której kobieta klęczy na czworakach, a mężczyzna penetruje ją od tyłu. Ta pozycja umożliwia głęboką penetrację, co może być bardzo stymulujące dla wielu kobiet. Jest to również pozycja, która daje mężczyźnie więcej kontroli nad ruchem i tempem, co może prowadzić do bardziej intensywnego doświadczenia. Dla wielu kobiet ta pozycja pozwala na intensywne doznania, ponieważ kąt penetracji może stymulować przednią ścianę pochwy, gdzie znajduje się punkt G. Ponadto ta pozycja pozwala na więcej swobody w rękach, co umożliwia dodatkową stymulację łechtaczki lub piersi. Wreszcie, niektóre kobiety lubią poczucie bycia przyjętą w tej pozycji, co może dodać element podniecenia psychologicznego. W pozycji kowbójki wstecznej kobieta znajduje się na górze, ale zwrócona tyłem do partnera. Ta pozycja oferuje inne wrażenia niż klasyczna pozycja najeźdźca i pozwala na różnorodne kąty penetracji, które mogą być bardzo stymulujące. Dzięki tej pozycji kobieta może kontrolować głębokość i rytm, jednocześnie mając nowe doświadczenia wizualne i dotykowe.
Jest to również świetna pozycja do stymulacji łechtaczki lub punktu G, w zależności od kąta penetracji. Dodatkowo, możliwość odchylenia się do tyłu może otworzyć nowe możliwości dla intensywnej stymulacji piersi i brzucha. Pozycja nożyc polega na tym, że partnerzy są zwróceni do siebie, z nogami splecionymi jak nożyczki. Ta pozycja pozwala na wyjątkowe kąty penetracji i bliskość, co może być bardzo intymne i stymulujące. Bliskość partnerów i możliwość patrzenia sobie w oczy mogą wzmocnić więź emocjonalną. Ponadto, możliwość splecenia nóg pozwala na intensywną stymulację różnych obszarów pochwy, co może prowadzić do głębszego i bardziej satysfakcjonującego orgazmu. Oprócz klasycznych pozycji seksualnych, istnieje wiele wariantów, które można dostosować do własnych potrzeb i preferencji. Eksperymentowanie z różnymi kątami, rytmem i głębokością penetracji może pomóc w odkryciu, co jest najbardziej satysfakcjonujące. Nie można przecenić znaczenia komunikacji w sypialni. Otwartość na rozmowę o tym, co sprawia przyjemność, a co nie, jest kluczowa dla zdrowego życia seksualnego. Partnerzy powinni czuć się swobodnie, dzieląc się swoimi pragnieniami i granicami, co pozwala na głębsze zrozumienie i lepsze dostosowanie do potrzeb obu stron.